Witam, witam, jeszcze z Booma. Jest rano, ludzie pracujący pracują.
I lecimy na obóz!
I obóz zaczyna się o czternastej, a my będziemy pewnie później.
Ilu?
Skarpetki w ręce, bo dziewczyna mnie pakowała. Trener Przemek doskakuje do, do Murzasichle.
Prawie.
My przyjedziemy autem, bo jesteśmy wygodni, a on będzie skakał. Albo na czworaka jak do Częstochowy. Czy tam na górę Świętej Anny. Przeskocz mnie. Piękne, malownicze Murzasichle. Nie, no żartowałem. Jeszcze Giebułtów. Spakowany na obóz. Widzimy się już niedługo w Murzasichle, ale jeszcze trzeba zrobić trening. Panie konduktorze! Przez Andrzeja dopiero dojeżdżamy. Jesteśmy spóźnieni dwie godziny. Kto by przypuszczał.
Moja wina, moja wina.
Bartek, co robisz? Ostatnim razem, jak tutaj byliśmy, nie było takich wygód.
Nie, dajemy rozwój. Dajemy rozwój takim placówkom. Dzięki naszej ingerencji takie miejsca jak to potrafią się rozwijać.
Prysznic wzięty, meldujemy się w pokoju, a raczej ja się melduję w pokoju Murzasichle. Zjedliśmy obiad właśnie o szesnastej trzydzieści pierwszy trening, także gotowi. Idziemy na pierwszy trening.
Pierwszy trening.
Pierwszy trening na naszym obozie i tutaj przednia kamera łapie już Igora.
Ja tu jestem najważniejszy, pamiętajcie.
Za kon...
Kryję sobie nos, żeby być wydolniejszym.
Bardziej wydolnym podołasz wyzwaniu. Pierwszy trening i można już potem <laughs> iść na kolację.
Haha, nie kończę. Byku, chcesz dwa euro? Ma czapka taka kurwa gangsterska, wiesz o co chodzi?
<laughs> A no, jest taki...
Jestem Hada, syn Bogdana.
Jak Czeczen wyglądasz z tą bródką, tak. Tutaj są żołnierskie barwy.
Chcesz pokoju, szykuj się na wojnę. <laughs>
<laughs> Tutaj są wakacyjne barwy. Be brave.
Be brave, be brave.
Nastroje jeszcze tutaj zaspano.
Wieśniaczka jest i tak, kurwa, coś tam przypierdala do niej.
Ale mamy Czeczena.
A potem uznałem, że ma rację w głowie.
Półtorej godzinki za nami, teraz Dutch boxing. Za brzydko mówią chłopaki. Czernikomedo! Hania, czemu ćwiczysz w nie swoim sprzęcie? Jak do tego doszło? Igor Czernikomedow zadał to pytanie. Czernikomedo!
Powiem ci ten sprzęt.
Igor, Igor przywiózł nie ten sprzęt, co trzeba.
Nie, ale nie nagrywaj tego.
Jak było na treningu?
Cześć. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ile czasu spędzone?
Dwie i pół godziny, dwie godziny. Szczęśliwi na treningu czasu nie liczy.
A nóżka boli?
Boli, boli już. A będzie dobrze.
Do,
Tam lewa noga.
Nie ma.
do, dotknij sobie moje udo, patrz.
Mogę kopnąć?
No, a mam taki wałek, jabłko. Możesz sobie rozmasować krwiaczka.
To ja w ogóle nie napinam nogi, patrz o co chodzi.
Olegoś... <laughs> Tutaj to wygląda jeszcze gorzej. Carlos Goggins.
Co to jest?
Ja mam to samo, kurwa, parę mnie boli.
Nie, nie masz to samo, ja mam...
Chodź, chodź.
Udaje. Czas na kolację. Andrzejku!
Idziecie za rękę tak romantycznie na kolację?
Dokładnie, jesteśmy dumni.
Obozowa para, słuchajcie.
Wspieramy się tutaj, jest ciężko po pierwszym treningu, ale...
Ja tam, ja się czuję zajebiście.
Ja lubię narzekać po prostu, bo jest, jest super.
Pełny trening, Kamil.
Tutaj nie ma na co narzekać.
Tak?
Nie podoba mi się, że to nie można na co narzekać.
O, to mnie to cieszy.
To na to tylko mogę narzekać, że nie ma na co narzekać.
Czy bigosik jest smaczny? Pełen stół, syto zastawiony.
Osobiście preferuję słodszy bigos, ten jest zdecydowanie moim zdaniem za kwaśny. Najchętniej bym kawę, że była kwaśna, kurwa, wszystko jest kwaśne.
Na co wcześniej narzekał wuj?
A to był raz.
Ale mamy, zawsze znajdzie się jakiś malkontent na obozie. Jaki jest plan na jutrzejszy poranny bieg?
Plan jest taki, żeby każdy przesunął swoje słabości i poszedł dalej, przesunął tą ścianę chociaż o jeden, jeden mały krok albo o kilka kilometrów. Jeżeli mam to wsadzić w jakieś ramy, to na pewno będzie to więcej niż jeden kilometr i na pewno nie będzie to dużo więcej niż dycha.
Dzień drugi, czas na poranny bieg, siódma trzydzieści. Wstałeś już? Siódma czterdzieści. Tutaj Igor z rozwaloną nogą wyznacza, wyznacza szlaki.
Nie ma kurwa, że lekko. Kostka spuchnięta, udo spuchnięte, a my jedziemy.
Na obozie nie ma, że boli. Przez cały bieg biegnie z nami pies, tylko różnica między nami a nim jest taka, że zdążył wystrać się dwa razy i zeszczać trzy. Dalej jest przed nami.
No, a ślizgałem mnie trzymałem.
Mnie w ogóle nie ślizga, ani razu mnie nie ślizgnęło.
Andrzej wygrał z psem. Przebiegłeś z nami? Czy pan Malkontent dzisiaj ma coś do powiedzenia?
No jest szyszka wjechała. Dzisiaj nic, przynajmniej jeszcze muszę się rozbudzić po herbatce, zobacz już.
Szyszkę wjechała.
Skok, doskok, odskok. Tak, jeszcze. Dawaj, dawaj, tam jest ślisko. Elegancko. Jeszcze raz, jeszcze raz. Siemanko, witam na mojej stołówce. Teraz część obiadowa, kalafiorowa. Coś jest nie tak.
Nie, jest przepysznie. Żałuję jednak, że przed spróbowaniem doprawiłem solą i pieprzem. J'aime appetit.
Trener Przemek przyjechał następnego dnia i proszę. Puchar.
Ze swoim talerzem przyjechał.
Zupa, zupa mleczna.
Ze swoim talerzem przyjechał z Krakowa, widziałem go.
Czwarty trening dnia drugiego. Ale jest gość biały Power Rangers. Trenerze, jaki jest konspekt na trening?
Plan jest prosty, nie ma planu.
<laughs> Będą fikołki, słyszałem.
Nie mówi się fikołki, tylko mówi się przewroty w przód, w tył.
Fikoł to jest krzesło. Pisz sobie w Google. Jak, jakieś słowa uznania dla podopiecznych, czy...
Słowa uznania. No, zobaczymy za chwilę.
A przewroty?
Oceniać.
Jak szły przewroty?
Eee, dałbym takie mocne, mocne trzy. No ale to jest kwestia, wiesz, ciężko tego się nauczyć, jak ktoś jest dorosły na przykład. Zapisujcie dzieci na judo i na zapasy, będą sprawne fizycznie.
Na W F-ie. I będą miały takie uszy.
Jak skończą dwanaście lat na muay thai, na kickboxing, a później na M M A.
Kamil, kurwa!
Jeszcze jeden trening i koniec obozu, tak?
Znaczy jeden trening rozruch i koniec obozu. Trening i bieg i termy.
Mirek wygląda, jakby miał kryzys.
Nie, zajebiście.
Jakie morale przed ostatnim treningiem?
Wyśmienicie. Szybciutki trening, dwie i pół godzinki.
Ciężko, ciężko.
Szkoda, że jutro jedziemy.
A panie malkontencie, jak jedzenie?
Nie. Pyszne, ale więcej cukru puder mogłoby się znajdować.
Czas wyjeżdżać. Auto trochę zasypane, obóz, jeszcze rozciąganie przed nami. Potem z Andrzejkiem i Zuzą pakujemy się do auta i wracamy na Kraków. Oni zostają, rano mają jeszcze rozruch i kończą na termach. Obóz dosyć intensywny, prawda, można było się dojechać, ale dużo technik przerobionych, coś w głowach na pewno zostało. Nawet nie wiecie, jaka to była misja, żeby wyjechać z tego parkingu. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
No jest na równo.
Tak?
No.
A szyba? Okej.
To jest wszystko więzione, jestem inżynierem.